Za nami piknik niepodległościowy na tarnowskim rynku. Była prezentacja filmu dokumentalnego Hieronim Bednarski Wyklęty z Czerwonej Wsi, a także wspólne śpiewanie pieśni patriotycznych. Koncertowała także reprezentacyjna orkiestra dęta miasta i gminy Świątniki Górne.
W namiocie drugi już piknik niepodległościowy. Taka nowa tradycja na tarnowskim rynku. Zapraszamy tutaj wszystkich, którzy chcą Wigilię Odzyskania Niepodległości już świętować dzisiaj razem z nami ten wielki, wielki dzień. Oczywiście oficjalne uroczystości jedenastego listopada będą przebiegać podobnie jak w latach ubiegłych. Tutaj pewną nowością jest ten namiot, w którym, jak już wspomniałem wcześniej, pragniemy i trochę pobiesiadować, i trochę pośpiewać wspólnie. Chcieliśmy też Państwu zaprezentować różne tutaj pomysły sceniczne, artystyczne, począwszy od warsztatów plastycznych dla dzieci, które przeprowadzi Biuro Wystaw Artystycznych, quizów patriotycznych, które tutaj będziemy, będą w postaci konkursów na scenie. Mamy także kilka bardzo ciekawych propozycji związanych z filmami. Zarówno film Hieronim Bednarski Wyklęty z Czerwonej Wsi, jak audycja radiowa Komandor Jolanty Rudnik. To są laureaci ostatniego festiwalu Niepokorni, Niezłomni, Wyklęci. Taka nowa inicjatywa, która po raz ósmy odbywa się w Gdyni. Oczywiście wystąpią także dzieci z przedszkola numer trzydzieści jeden w takim specjalnym programie, co warto podkreślić, bo to najmłodsze pokolenie, które bierze udział w tym, w tym przedsięwzięciu i ten program patriotyczno-niepodległościowy za chwilę, za moment zostanie zaprezentowany tutaj w tym namiocie.
To wydarzenie wpisujące się w tarnowskie obchody dziewięćdziesiątej ósmej rocznicy Święta Niepodległości.